Organizujemy turniej e-sportowy, w którym gracze na swoich telefonach mogą grać między sobą. To jest to akcja rekrutacyjna oraz trochę reprezentacyjna kółka.
Przyszedłem tutaj tak naprawdę dla dobrej zabawy, no i oczywiście wygrać. Też może poznać innych ludzi z wydziału.
Do gier komputerowych jest potrzebna elektryka. Elektryka ogólnie do wszystkiego jest tak naprawdę potrzebna. Bez elektryki nie byłoby gier, nie byłoby światła, dużo rzeczy by nie było, z których korzystamy.
Elektryka zawsze będzie ludziom potrzebna, że jest to przyszłościowy zawód i że dziedzina jest szeroko obszerna. Mogę być typowo w branży energetycznej, a mogę być bardziej w budowlanej i że raczej znajdę coś dla siebie.
Taki e-sport to coś, co zainteresuje studentów, coś, co interesuje nas. Uważam, że to jest ciekawa inicjatywa, coś nowego. Połączone z quizem elektrycznym wymaga trochę wiedzy też od studentów i myślę, że to jest po prostu takie połączenie satysfakcji z nauką.
Zainteresował mnie turniej SEP Royale. Myślę, że ta akcja zachęciła mnie do zapisania się do koła i mam nadzieję, że dołączę.
Zwyciężyłem i moim zdaniem to jest część moich umiejętności, choć także i szczęścia. Uważam, że to jest dobry pomysł, ponieważ możemy świetnie się bawić i przy okazji rozpocząć nową przygodę w życiu.
Bardzo polecam przyjście do naszego koła naukowego SEP, ponieważ mamy wiele wyjazdów integracyjnych do różnych uczelni w całej Polsce. Organizujemy bardzo fajne wydarzenia, w tym Podlaskie Dni Młodego Elektryka. I jesteśmy kołem, które ma również uprawnienia sepowskie, czyli możemy podpisywać projekty elektryczne.